Przygotowanie do topienia marzanny.
Dobra. Proszę. To jeszcze będzie zbierać. No właśnie, chodzi o to, że najlepiej wymalować ten super.
Dobra.
Kto bierze te? Jedną swoją.
Weronika i Daria.
Trzymajcie sobie. Chłopacy, ubieramy się.
Zbieramy się!
Ty będziesz niosła to. To jest twoja.
Ja miałem tego!
Główna jako. A na początku ktoś będzie szedł to.
Ja to będę.
To masz albo jej chłopak. Chłopak z dziewczyną. To ty też, Nikola? A ty bierz to. Dobra.
Moja.
No możecie już się teraz poruszać.
Ja to teraz będę czytała. Ojej.
No
Śmieszną lalę. Ja to pisałam.
Roxy powinna.
Ja.
A wy będziecie ją topić czy palić?
Topić.
A.
My, chwilę. Na początku idzie tak, jedna osoba z chłopakiem. No, Kasia, Nikola i z chłopakiem. Kto idzie tu? Z jednej strony tak trzyma, a Nikola z drugiej. No kto?
Ja mogę trzymać sam.
No to nie, no to chodź tu z Nikolą razem. Już. No. I Maksio też w środku będzie się. No.
Niesiemy marzannę nad
Ciszej! No już, głośno.
Niesiemy marzannę nad zieloną wodę. Radują się drzewa, weselą się domy. Niesiemy marzannę chochoła ze słomy. Wrzucimy do wody niedobrą boginię. Niech prędko do morza zła zima odpłynie. Płyń sobie marzanno szumiącym potokiem. Nad morza szerokie, nad morza głębokie. Gin, przepadnij zimo i nie wracaj do nas, a przyjęcie wiosny otwórz ramiona. A teraz, gdy zima poszła już daleko, zatańczmy z nami wiosnę nad zieloną rzeką.
I Paulina, i za moment ruszamy. No już, idziemy wolnym tym.
Idziemy przez wiosnę z wesołym pochodem, niesiemy marzannę na szumiącą wodę.
Głośno.
Radują się drzewa, weselą się domy, niesiemy marzannę chochoła ze słomy.
No super, dobra. I resztę, dalszy ciąg na tym, a ty na początku.
Laura. Gdzie jesteś, Lauro? Głośno, wiersze.
Sobie jeże,
Słuchajmy.
Jeden mówi wiosna, a drugi, że wieże. Wieża kupną wieżowym zwyczajem. Wiesz ty chociaż po czym wiosnę się poznaje? Wiem, po blasku słońca, po zapachu ziemi. No i po tym, że na spacer znów sobie idziemy.
Z wiosną wiąże się powrót ptaszków do naszego kraju. Oczywiście tu jest cieplej i poproszę ciebie, tak, Julitkę? Julitkę o przeczytanie wierszyka o powrocie ptaszków.
Oj, z ufnością tu lecimy do tych cichych pól i gajów, bo najlepiej w tej krainie śpiewać nam ze wszystkich krajów. Bo tu pola szumią kłosem, bo tu łąki pachną wiosną, bo tu wiśnie słodkie w sadach i jagody w lasach rosną.
Fajnie. I poprosimy Natalię.
Powróciła wiosna, dobry, miły gość. Słonko mocno świeci, złej zimie na złość. Wesołą piosenkę zaświerkotał ptak i my mu do wtóru zaśpiewamy tak. Jak to miło wiosną, leśną ścieżką iść, witać każdy kwiatek, świeży pąk i liść.
My to zrobiliśmy, nie? Ale tam dalej, nie?
Dobrze, ja teraz pójdę, żebyśmy mogli tą marzannę pod zapałeczki. Poczekajcie chwilę.
Ale
Proszę Kacpra o wprowadzenie. Głośno, Kacper.
Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, zrób miejsce wiośnie, ucieka gdzie pierwszy rośnie. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, pięknie cię żegnamy, bo wiosnę witamy.
Utopimy marzannę szkaradną, niech z nią troski zimowe przepadną. Już zrobimy wiosenne porządki, sprzątniemy wszystkie kątki. Jeszcze chłodno, jeszcze błoto na razie, lecz na wierzbach widzieliśmy dziś basie. A wczoraj widzieliśmy przebiśniegi, tuż w wietrze rozwiną się liście. Chodźmy, chodźmy, marzannę wyrzucić, niech śnieg z mrozem już nigdy nie wróci. Pójdziemy wesoło ze śpiewem radosnym, bo dziś musimy kochać i witać piękno wiosny. Weźmy się za ręce, gdy wiosnę spotkamy, niech widzi, jak ładnie chodzimy parami. I teraz proszę.
Już nie jest tego?
Największy.
Podpal ją. Lepiej podpali.
Taki pewny. Poczekaj, tak żeby sobie...
Jarasz się.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ja też chcę wrzucić. Daj, ja to wrzucę.
Uważaj, jeszcze ja troszeczkę, jeszcze moment.
Ej, daj.
Siano się pali, straż!
Tylko tak delikatnie.
Adi!
O, niech sobie płynie.
Adi!
Mogę teraz ja?
Adi!
Zima.
Siano się pali.
No. No wyrzucić tego
Daj, ja drugą wrzucę.
Ja teraz!
No, masz.
Mogę rzucić?
Ja drugą pani.
No.
Dawaj.
Tak?
Płynie sobie, popatrzcie, jak ładnie.
Moją!
To ja mogę?
Nie chcemy tej zimy.
Jeszcze nie!
Moja.
Dawaj jaką.
Poczekaj, no poczekaj, dlaczego to rzucasz?
To też podpal.
Ej, uwaga.
To ja mogę to rzucić?
Dawaj.
Mogę to rzucić?
Dawaj.
No popatrzcie, nawet na kwiatki mniej, bo kwiatki są radosne.
Nie. Masz.
Witasz wiosnę.
Czy pani zapali pani ten karton?
Ja myślę, że do połowy powinien być zapalony, bo tu witamy wiosnę.
No dobra.
Ptaszki są.
Pan wiosnę!
No ja mogę to rzucić?
Nie rób.
Nie, ja
Ja chcę!
Pani moją marzannę zabrała.
Ja chcę!
Ty nie jesteś odpowiedzialna przy ogniu.
Cicho!
A ty nie jesteś!
Rzuć ją! Ja mogę.
Ja mogę.
Ja?
Czekaj, bo dym leci.
Ja?
A to jakaś mała marzanna teraz.
Nie rób.
Małe, zobacz, jakie są marzanny.
No wrzucaj, Adi!
Ale
To daj.
Czekaj, no ja.
wiosnę witamy, to tego na pewno.
Mogę ja? No tak wiesz, tym zapalonym rzucaj.
Trzymaj, bo tak rzucimy.
Ja?
Rzucimy tak kwiatkami.
Mi zapal!
Adi!
Adi!
Podjaraj to!
Nie rzucaj.
Adi!
Weź cztery!
Kolejne małe marzanny idą do wody.
Robię to!
Tak zwane indywidualne.
Cóż robimy? Jakieś dłuższe gałęzie.
Ej, potrzymaj.
Tak fajnie płynie.
Podpala, Adi.
Chodźmy zobaczyć. Jak fajnie płynie. Ale...
Ja idę z kijem!
I ostatnie sekundy marzanny. Jednej i drugiej.
Jeszcze jedna.
Jeszcze jedna tu została.
Wiesz? Proszę, płyniemy!
O, już płynie.
Nie, nie pójdę teraz.
Na ze mną!
Uwaga!
Trawa się jara to!
Chłopacy!
Rzuć ją! Ona tutaj!
Nie!
Ale płynie.
Nie rób proszę, na razie, niech sama przepłynie! To! Nie, niech sama przepłynie!
Robię to
Jakiego?
Podbiega się!
przepuść!
Ej, Malin, wrzucasz tą marzannę!
Odsuń ją! Lepiej odsuń!
Malin, ale zapal!
Już powrót po spławieniu marzanny.
A ty co dzisiaj na
21 marzec 2011 rok.
Dzień dobry!
Tylko jeje.